Święto Województwa Dolnośląskiego połączono z uroczystą sesją Sejmiku Województwa Dolnośląskiego, która odbyła się w Jeleniogórskiej Filharmonii.
Dolny Śląsk to nie tylko Wrocław, to również Jelenia Góra, Legnica, Wałbrzych, Bolesławiec, Oleśnica, więc wiele, wiele przepięknych miast i miasteczek Dolnego Śląska. Chcemy promować Dolny Śląsk.
Nie ukrywam, że lobbowałam na rzecz wydarzenia pod nazwą Święto Wojewódzkie, które odbędzie się właśnie w Jeleniej Górze. No, jaki ma cel? No przede wszystkim my musimy bardzo mocno mm, uświadamiać i informować, co to takiego jest samorząd województwa. W dalszym ciągu jednak ta informacja jest niewystarczającą i y, mamy problemy z, jak gdyby z identyfikowaniem tego samorządu.
Sesja była też okazją do przyznania tytułów honorowego obywatela Dolnego Śląska, a znanemu językoznawcy i wykładowcy Uniwersytetu Wrocławskiego profesorowi Janowi Miodkowi za szczególne zasługi w promowaniu województwa oraz historykowi profesorowi Krzysztofowi Szwagrzykowi za nieustępliwość w tropieniu zbrodni komunistycznych.
Jeśli, proszę pana, tak się ułożyło, że tydzień temu Górnoślązacy mnie e, nagradzają taką bardzo prestiżową nagrodą Lux Ex Silesia, a dzisiaj dostaję honorowe obywatelstwo Dolnego Śląska, to naprawdę trudno się nie czuć człowiekiem bardzo, ale to bardzo szczęśliwym, wzruszonym i swoiście spełnionym.
Tak wyglądała część oficjalna. Najwięcej jednak działo się na placu ratuszowym. Od jedenastej odbywały się tam mini koncerty połączone z konkursami wiedzy o Dolnym Śląsku, skierowanymi do dzieci i dorosłych.
piętnastego października przypada święto patronki województwa dolnośląskiego, świętej Jadwigi. I właśnie z tej okazji e, mamy tutaj taki e, event na rynku w Jeleniej Górze.
Bardzo mi się podoba, bardzo ciekawe. Można dużo atrakcji tutaj spotkać. Przepięknie.
Bardzo mi się podoba, dopisała pogoda, bardzo dużo jest dzieci, atrakcje są rewelacyjne.
No właśnie, a propos atrakcji, co ciekawego można tutaj zobaczyć, w czym wziąć udział?
Konkursy są dla dzieci, rysunkowe, dla dzieci starszych i młodszych.
Konkursy to jednak nie wszystko. Organizatorzy zadbali o liczne warsztaty i pokazy. Nie zabrakło stoisk z produktami regionalnymi, na których można było spróbować i kupić różnego rodzaju przysmaki. A punktualnie co godzinę koncert dawał znany zespół Me, Myself and I.